Cześć i witajcie, z tej strony Nikola i witam w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. I dzisiejszy odcinek jest nieco w świątecznym wydaniu, ponieważ ten odcinek zobaczycie już przed świętami i pod koniec odcinka będę składać wam życzenia, bo prawdopodobnie zobaczymy się dopiero po świętach. Jest to odcinek ponownie pogadankowy, bo jaki odcinek możemy teraz skupiać się? Tak naprawdę jest to odcinek pogadankowy, ponieważ tak naprawdę nie mamy nowych materiałów czy czegoś, co możemy omawiać. Więc skupiamy się na tak naprawdę tematach, które zostały im podrzucone przez Marlenę. Jeśli chcecie, by jakiś temat wasz znalazł się w kolejnym odcinku, to zostawcie komentarze. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem, gdzie zapytała tak naprawdę w temacie, czy Marinette kierowała się intuicją, a nie tylko zazdrością o Adriena, że nie dała się nabrać Lili. Czyli temat, który ponownie porusza kwestię Adriena, Lili i Marinette. Dobrze, porozmawiamy na ten temat. Ja uważam, że Marinette dostrzegła tak naprawdę fałszywość wypowiedzi u Lili. Widząc i słysząc, co wypowiadała Lila na temat samej siebie, mogła się tak naprawdę Marinette zapalić ta czerwona lampka. Ona już ma doświadczenie przecież jako Biedronka w różnych tematach, tak naprawdę w różnych złoczyńcach i różnych emocjach. I tak, mogła się również pokierować zazdrością, bo Lila chciała odbić jej tak naprawdę chłopaka, w którym była zakochana. I też mogło być ten czynnik, że poczuła się po prostu zazdrosna. Ale sama powiedziała wielokrotnie, że nie cierpi kłamstw, nie znosi kłamstw. A gdy wypowiedziała się na temat tego, że jest najlepszą przyjaciółką Biedronki, to mogło zezłościć Marinette. Bo Marinette, jak wiemy, jest Biedronką. I nie pierwszy raz na oczy widziała tą dziewczynę i mogło ją to po prostu zdenerwować, że jakaś obca dziewczyna, która praktycznie jej nie znała nawet jako Biedronki, twierdzi, że jest jej najlepszą przyjaciółką. To mogło ją zdenerwować i sprawić, że zaczęła dostrzegać jej kłamstwa. To była podstawa, to naprawdę, od tego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Że Marinette usłyszała, że Biedronka przyjaźni się z Lilą. Sama Lila to powiedziała, a do tego tak naprawdę nie było doszło. Że Lila tak naprawdę nie znała Biedronki. Potem jako Biedronka przy Adrienie zweryfikowała Lilę. Jej kłamstw. Powiedziała wprost, że jej po prostu nie zna.
I Adrien również tutaj był tym jego świadkiem i mógł dostrzec, że no Lila po prostu kłamie. Początkowo starał się chyba już wierzyć, bo już widać było po nim, że chyba zaczynam jej wierzyć, ale gdy pojawiła się Biedronka i zweryfikowała Lilę, pokazując, że kłamie, Adrien po prostu już nie uwierzył. Ona po prostu powiedziała prawdę. Marinette jako Biedronka powiedziała tylko prawdę, że jej po prostu nie zna. I kolejne kłamstwa, które wymyślała na temat osobistości, które tak naprawdę Marinette niektóre osoby tak naprawdę znała. Jugheada znała, Klarę też znała, więc mogła też mieć takie spojrzenie, że oni po prostu jej nie znali. Jako osoby te sławne. Opowiadała o tym. I tak samo jak Lila próbowała wmówić, że jest w księstwie Auf, jeśli dobrze pamiętam, tam gdzie był książę Ali. Tak naprawdę próbowała wmówić, że jest z księciem Ali. I tak naprawdę kłamstwo, które tak naprawdę próbowała poić Rose, Lila, że zna księcia Aliego. Ale Rose też go znała. I tutaj można to zauważyć. Lila kłamała, by się przy tym podobać, żeby stworzyć kreację takiej dziewczyny światowej, która zna wiele sławnych osób, a tak naprawdę jest tylko po prostu podłym kłamcą. A Marinette, która znała niektóre sławne osoby, nie wywyższała się czy nie chwaliła się tym, że zna niektóre osoby. Była taką skromną dziewczyną. Dlatego też jej się nie spodobało, że przez kłamstwa tak naprawdę Lila próbowała się przypodobać innym. Nie lubiła być oszukiwana i nie chciałaby jej przyjaciele z klasy również byli oszukiwani przez właśnie Lilę. Lila stworzyła sobie postać, którą grała. I tutaj wiele osób jej uwierzyło. I w piątym sezonie mogliśmy ujrzeć, że wreszcie wszystkie kłamstwa Lili wyszły na jaw. I każdy zrozumiał, że został oszukiwany. I teraz, gdy pojawi się szósty sezon i pojawi się nowa dziewczyna ala Lila, ala nowy władca ciem, musiała stworzyć nową postać i musi wykreować nową osobę w sobie. Wierzą przyjaciele Marinette jej? Tego jeszcze nie wiemy. Ale właśnie Marinette mogła pokierować się częściowo zazdrością Adriana, a częściowo po prostu intuicją, że Lila po prostu kłamie. Dwie odpowiedzi są dla mnie słuszne. I zazdrością kierowała, i intuicja. Tutaj po prostu uważam, że te dwie odpowiedzi są adekwatne. Zazdrość i kierowała nią po prostu intuicja. I po prostu sam fakt, że ona kłamców po prostu nie znosi.
To jest taka moja krótka wypowiedź na temat tego tematu, który został mi zarzucony. No i oczywiście, skoro zobaczymy się dopiero po świętach, ja nigdy nie byłam dobra w składaniu życzeń, ale z okazji zbliżających się świąt życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zdrów, tak naprawdę smacznego barszczu, barszczyku z łyżkami, aż nie mogę się doczekać. Smacznego barszczyku, tak naprawdę krokiecików czy rybki, a pod choinką stosem prezentów i oczywiście wiem, że spotkamy się jeszcze przed świętami, ale z okazji Sylwestra pragnę Wam złożyć też szczęśliwego nowego roku i oby Wasze postanowienia na nowy rok się po prostu spełniły. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku już po świętach i przed nowym rokiem. Oczywiście, opinie w sekcji komentarzy jest dla Was. Piszcie, co sądzicie na temat właśnie tego tematu i co Wy naprawdę sądzicie o nim. Łapka w górę jest mile widziana. Łapka w górę jest mile widziana. Subskrypcja również. Jeśli chcecie otrzymać powiadomienia o kolejnych odcinkach, zachęcam do dodania dzwonka. I oczywiście zapraszam na moje social media. Linki są w opisie odcinka. I zapraszam Was na mojego Wattpada. Tam znajduje się historia o rodzeństwie Rivierów, którzy po kilkunastu latach dowiadują się, że są rodzeństwem. Ona została porzucona w domu dziecka, a on jest nieco dorosłym chłopakiem, który od umierającej matki dowiaduje się, że ma młodszą siostrę i od niego zależy decyzja, czy zdecyduje się na adopcję tej dziewczyny a przede wszystkim, czy zdecyduje się na odnalezienie jej i jeśli tak, jakie będą relacje między Julią a Chesterem. I jest to tom, który skupia się na budowaniu relacji oraz ukazaniu bohaterki oraz tego, jaką drogę przechodzi. I mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć!